Witam Was, moi drodzy, z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Pozdrawiam Was serdecznie, tym razem z Manili. Tak, słuchajcie, jesteśmy już w Manili. Przylecieliśmy i Christine w tym momencie załatwia swoją wizę. Ale zacznijmy od początku, co tu się w ogóle stało. Przylecieliśmy do Manili dzisiaj o 9 rano, jest poniedziałek, więc pojechaliśmy od razu z lotniska na... O Jezu, ile tu psów jest w ogóle w supermarkecie. Dobra. Pojechaliśmy prosto z lotniska, żeby pojechać na spotkanie odnośnie wizy Schengen dla Christine. I ona w tym momencie jest w biurze BLS Poland w Manili, a my tutaj z Emilią czekamy, bo niestety nie mogliśmy tam czekać w środku i w sumie to może i lepiej, bo słuchajcie, ona już tam jest 3 godziny. Co chwilę jakiś dokumentu brakuje, co chwilę czegoś tam brakuje, więc nie wiem. Jeszcze tego numeru buta nie wysłałem jej, ale mam nadzieję, że zaraz wyjdzie i skończy, bo my się już z Emilią nudzimy. Już byliśmy nawet w sklepie papierniczym kupić kolorowanki, tak? Kolorujemy?
Tak.
No, kolorujemy. A wy sobie zobaczcie, jak w ogóle nasza droga wyglądała z Dumaguete do Manili.
No, widzieliście naszą podróż z Dumaguete do Manili? To dobrze. To teraz wracamy do rzeczywistości. Bo słuchajcie, jest już po godzinie pierwszej po południu, a jesteśmy w tym biurze, Krystyna jest w tym biurze od godziny 10:20. No to jest prawie 3 godziny. Aż sprawdzę dokładnie. No, 3 godziny bez 10 minut. Masakra. My już z Emilią zjedliśmy po ciastku, wypiliśmy, ja wypiłem kawę, ona wypiła sok. To centrum handlowe, które jest bardzo blisko BLS Poland w Manili, to już obeszliśmy chyba z jakieś 15 razy, bo oczywiście Emilia nie może wysiedzieć na miejscu. A Emilia właśnie sprząta swoim tyłkiem Starbucksa. Wszystkie kurze wyciera. Powiedziałem ci, tam jest brudno. Brudno. Koloruj. Co? Skończ te numerki. Tutaj. Homework. Zadanie domowe. No, jedź. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No. Zaraz wracam do was. Christine wreszcie wróciła. Po 3 godzinach. I'm just explaining after 3 hours. You know, it's... Yeah. We be here at 10:20 and now it's 1:20 or 1:30. Słuchajcie, po 3 godzinach wróciła.
Udało się złożyć dokumenty o jej wizę, ale oczywiście no ja nie rozumiem czasami tych urzędników. Ja wiem, że są pewnego rodzaju reguły, przepisy i tak dalej, ale ona trzeci raz aplikuje i trzeci raz na siłę chcą, żeby dała im jakieś zaproszenie, list zaproszeniowy do Polski, jeżeli ona nie ma czegoś takiego. W ogóle prosili o numer telefonu do mojego taty, e-maila mojego taty, co on nie ma e-maila, więc podałem swojego, ale no sporo dziwnych pytań, pomimo tego, że ona już będzie miała trzecią wizę w tym samym paszporcie. I te dwie wizy, które miała wcześniej, też zeskanowaliśmy, zrobiliśmy zdjęcia oczywiście tych wiz, żeby było wiadomo, że ona nie pierwszy raz aplikuje, tylko któryś tam z kolei. I naprawdę, słuchajcie, no jest zamieszanie z tym, jest zamieszanie. Jeszcze musiałem dodatkowo drukować swoje zeznania, wyciągi z banku, więc wysłałem szybko jej na e-maila. Nie wiem, czemu to też potrzebowali, ale no okej, no może udowodnić to, że mamy pieniądze. Ale to zaproszenie prosili ją, co ona tłumaczyła, że już trzeci raz aplikuje i nigdy żadnego takiego zaproszenia nie miała. Żadnego listu zaproszeniowego, bo tak naprawdę nikt jej nie zaprasza. Ona po prostu leci z mężem na wakacje i tak starała się to wytłumaczyć. Ale podobno, słuchajcie, bardzo dużo ludzi aplikuje o pracę w Polsce. Ogromna kolejka jest, no.
Lody.
To są lody?
Tak, to jest lody.
Moja mama A.
Niemożliwe. To daj tacie.
For Dada and Mama.
No lody. No. A my jesteśmy w ogóle w restauracji, bo jest godzina pierwsza, więc trzeba coś zjeść. Zamówiliśmy jakieś ostre skrzydełka i łagodne skrzydełka w jakimś, nie wiem, jakieś takie Buffalo Wings.
Lody.
No. Dobra. Jemy. My już jesteśmy w hotelu, więc pokażę wam, jak wygląda, bo hotel jest naprawdę nietypowy. Troszeczkę zaszaleliśmy, można powiedzieć, i wzięliśmy jeden nocleg w hotelu Sheraton Manila Bay. Jest o tyle fajny ten hotel, że zobaczcie sobie na widok. Widok naprawdę niezły. Cała panorama Manili. Najprawdopodobniej później będę robił timelapsa, albo zostawię w ogóle tę jedną kamerę, żeby robiła timelapsa, bo to naprawdę bardzo fajnie będzie wyglądało, jak te chmury się będą ruszały. Ale kurde, nie wiem czy... No nie wiem, coś wymyślę, żeby to jakoś tak fajnie zrobić. Łazienka. Słuchajcie, łazienka, to pierwszy raz widziałem tak dużą łazienkę i muszę wam pokazać, bo to jest coś niesamowitego. Patrzcie się na to. Jaka przestrzeń. A ogólnie to jest otwierane i można sobie zrobić widok na pokój. No tutaj osobno toaleta. Pokój ogromny. Zamówiliśmy tak naprawdę pokój z jednym łóżkiem king size, ale okazało się, że nie mają, więc zrobili nam upgrade za darmo do takiego jakby family room, gdzie są dwa podwójne łóżka. Więc ja dzisiaj śpię osobno i się na pewno wyśpię.
Całe łóżko mam dla siebie. A my teraz się zbieramy do Mall of Asia, bo tam jest taka... Jak to się nazywało? What is the name of that? Candy Factory?
Dessert museum.
Dessert Museum. I to jest taka... Nie wiem, this is for kids, yeah? No, to jest jakieś takie, słuchajcie, dla dzieciaków, tak jakby, że mogą się tam bawić z jakimiś tam rzeczami specjalnymi. Ja do końca tego nie rozumiem, ale pewnie wam pokażemy, jak to wygląda. Zobaczycie to w skrócie. Bo jeżeli już mamy okazję, żeby być w Manili, no to no my niczego takiego nie potrzebujemy. My w Manili z żoną byliśmy z Christine wiele razy i widzieliśmy te wszystkie takie atrakcje tutaj, takie większe, które trzeba zobaczyć. Więc jeżeli to już jedziemy, no to wykorzystamy to przynajmniej dla Emilii, żeby sobie ona coś nowego zobaczyła, coś, co ją będzie pewnie interesowało. No i specjalnie dla dzieciaków to jest przewidziane, więc my bierzemy się, jedziemy w dół i szukamy Graba, żeby dojechać na miejsce. A w sumie jesteśmy niedaleko, więc to będzie pewnie kilka minut.
No.
Musicie, słuchajcie, jedną rzecz zobaczyć, bo jest niesamowita. A mianowicie winda tutaj w tym hotelu to jest po prostu full wypas. Już wam wytłumaczę dlaczego. Czekaj, where's the... Musimy jakąś windę. Winda, chodź tutaj.
Winda.
A, wszystkie się od razu. Czekaj. To Emi.
Oh no, I'll do it straight ahead.
No, a czekaj.
Time for 11.
Nie, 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 nie. Czekaj, misiu, where's ground? Lobby. Dobra.
Where is our swimming pool?
Oh.
We have a swimming pool.
Wow.
That one is the
You
Zobaczcie na to.
smallest.
swim in the small Emmy pool.
<laughs> That guy again.
Mm-hmm.
Niesamowite.
So big pool. <laughs>
<laughs>
Oh, scary. Oh, wow, chandelier.
Wow. Naprawdę na wypasie. Wait, were we going lower?
Are we going lower?
Lobby.
Ground. Okej. A, no tak. Dobra. Tutaj. Słuchajcie, skoro jesteśmy w lobby, to mogę wam coś więcej pokazać. Sheraton Manila Bay. Ogólnie są jest chyba kilka Sheratonów w Manili, więc jeden jest blisko lotniska, z tego co kojarzę, a reszta jest... Znaczy, a drugi jest na pewno tutaj. Ale zobaczcie sobie na to na przykład drzewko fajnie zrobione. Emilia i Krystyna już sobie oczywiście zdjęcia robiły. Tutaj jest restauracja. No, taka na wypasie, naprawdę. Wow, jakie desery. Nieźle to wygląda. Nieźle to wygląda. O, excuse me. Excuse me. O, chyba szedłem tam niepotrzebnie. No i tutaj jakiś tam bar, taki też restauracja. My czekamy, słuchajcie, na Graba, bo Grab będzie za parę minut i jedziemy do tego miejsca, żeby sobie Emilia tam pooglądała, w końcu coś porobiła. Misiu, nie ta, don't touch it. Nie ma, no nie ma, nie ma dotykania. Ona by wszystko dotykała. Jezus Maria, jak małe dziecko dosłownie.
Ty, Emi, ty już jesteś czteroletnia dziewczynka. Don't touch it. Ty już 4 lata masz, tak? No, więc nie dotykamy, dobra?
Yeah, I'm 24.
No, 24, tak? Na pewno, no. No. No, Christine zadowolona? Happy from the hotel? Tak? Zadowolona? Nie.
Pięknie.
Pięknie, no, dokładnie. I jesteśmy na miejscu. Jechaliśmy tutaj jakieś 20-25 minut, więc całkiem blisko. I tutaj jest to Dessert Museum. To tutaj mamy iść. Tylko ja nie rozumiem, czy tutaj się za bilety płaci, czy jak to się robi. Można było bilety zabukować wcześniej, ale chyba nie będziemy tego robić. Hello.
Ay, exit. Where's the...
O, tu jest wyjście. Okej. Dobra. We need to go around, misiu. Tak. Tu jest exit. A, okej. Ale I be never say this is the exit because no.
They didn't put exit.
Yeah. Dobra, to idziemy szukać wejścia do tego muzeum, bo tam się przechodzi przez cały jakby taki labirynt, jakieś inne pierdoły, inne rzeczy, więc będzie na pewno ciekawie. I znaleźliśmy wejście. Więc tutaj jest pewnie kasa. Bilety ogólnie można kupić tak samo przez internet. Widzieliśmy, że jest chyba nawet 100 peso taniej wtedy, ale nie byliśmy pewni, czy będą wolne miejsca. Tak, tutaj, misiu, no. Otwieraj. O, no. Wow. No, wygląda to ciekawie. <laughs> Wygląda to ciekawie. Dobra, kupujemy bilety. Mamy bilety kupione. Ty! No to zjeżdżaj. <laughs> Wszystko już, słuchajcie, wiemy. Bilety dla nas trójki kosztowały 2000 peso. To jest dużo, moim zdaniem. Ale jak już tutaj jesteśmy, to trzeba z tego skorzystać. I mniej więcej chodzi o to. A Christine? You! Mama też, tak? No. Dawaj. Dawaj. Emi can do it. Emi, czekaj. Emilia! Emilia, chodź tu. No dawaj, dawaj, Christine. No. <laughs> Szalona. Ogólnie chodzi o to, że słuchajcie, tu jest chyba 8 czy 10 pomieszczeń, później jakieś są desery jeszcze, które można skosztować i chodzi o to, że możecie sobie zdjęcia robić. Takie po prostu selfie zdjęcia. Mi pozwolili wejść z kamerą, zapytałem się grzecznie, zresztą Christine się nawet pytała ich na Facebooku, czy można nagrywać tutaj GoPro. Powiedzieli, że tak, więc raczej spoko. Trochę to tandetnie wygląda i pewnie będę żałował tego, ale Emilia jest zadowolona. Przynajmniej coś robimy razem wspólnego, nie? Tutaj mamy kolejne pomieszczenie. No dziewczyny mają zabawę. Dzieciaki dostały watę cukrową, przed chwilą dostali lody, więc taka, no w tej cenie jest, można powiedzieć, wszystko. A dopiero jesteśmy na samym początku, więc zobaczymy, co będzie dalej. Dalej tutaj są jakieś, nie wiem, rurki.
No ciekawe, ciekawe, sporo tego. No. Co to? Nie, czekaj, misiu, musisz pierwszy zjeść to. First we need to finish this one. What? Go sit there. No, siadaj, siadaj z mamą. No. Razem, chodź, chodź. <laughs> No, słuchajcie, skończyliśmy to muzeum i powiem wam, że takie mam mieszane naprawdę uczucia. Niby to jest coś nowego, coś ciekawego, żeby pokazać Emilii, ale sama nawet Krystyna jest tak średnio z tego zadowolona. Teraz, słuchajcie, już nie będę nagrywał, no bo idziemy normalny shopping robić. A Emilia chce wracać. Emi, ale tam jest playground there. There's a playground there. No, chodź. Bo idziemy, słuchajcie, normalny shopping zrobić, bo jesteśmy akurat w Manili, mamy kilka godzin. Jeszcze dzisiaj się spotykamy z takim, no, specjalnym gościem, ale to na razie nie chcę mówić z kim. I jeszcze się zastanawiam nad kupnem kamery nowej. Jeżeli będzie taka okazja, że tutaj w centrum handlowym dostanę ten model kamery, która mnie interesuje, to pewnie też go kupię, żeby już mieć z głowy i nie zamawiać tego online. No ale no zobaczymy też jeszcze, jaka cena będzie. Ogólnie chyba jest problem z dostępnością tego akurat modelu, więc zobaczymy, jak to będzie. No i przyszedł, słuchajcie, czas na kolację. Siedzimy w koreańsko-japońskiej restauracji, która naprawdę... No, jedzenie jest dobre, zaraz wam pokażę. Ale mam też dzisiaj specjalnego gościa, w zasadzie dwóch gości, którzy nigdy nie byli na tym kanale i w końcu chyba po roku czasu udało się spotkać. To od razu wam pokażę kto.
Cześć! Miałem się nie widzieć z Rafałem i się spotkaliśmy.
Udało się wreszcie spotkać i to nie w Dumaguete, nie w Chinach, ale w Manili, no bo tak się akurat ułożyło. Linka do kanału, czyli Piotr w Chiny, macie tutaj pod spodem. Zapraszam serdecznie, zostawcie tam link, pozdrawiamy z Filipin. Zostawcie komentarz, pozdrawiamy z Filipin, to będzie od razu wiadomo. No i jeszcze, słuchajcie, drugi gość. Możesz się przedstawić teraz.
Cześć wszystkim, jestem Kate z Manili.
Kasia z Manili.
Cześć.
No i siedzimy.
U mnie ją zobaczyli, niech wchodzą, niech ją wesprą.
A, pospadało, tak. A słuchajcie, oto nasze jedzenie, bo ja zawsze pokazuję jedzenie i tak jak mówię, japońsko-koreańska restauracja, która no całkiem nieźle serwuje, ale nie nagrywałem od początku, zamówiliśmy różne rzeczy. Kimchi oczywiście było podstawowe, coś na ostro, coś na słodko, nawet ryż. Tutaj były dumplingi, były, ale dobre, bardzo dobre. No, tak. Więc my sobie, słuchajcie, kończymy na spokojnie kolację i z wami się widzę później.
Witamy Was dnia kolejnego. Słuchajcie, to już ostatni dzień w Manili. Przylecieliśmy wczoraj, ale dzisiaj już wieczorem wracamy. Ale dzisiaj mamy najważniejsze spotkanie, bo jest spotkanie w biurze imigracyjnym filipińskim, Immigration Center w Intramuros, to jest w centrum Manili. Znaczy to jest chyba obok Intramuros, ale przy samym Intramuros. Tam mamy parę kilometrów, ale zanim tam pojedziemy, idziemy na bufet, bo mamy śniadanie oczywiście tutaj w hotelu. I ten bufet, mam wrażenie, że będzie naprawdę bardzo, bardzo fajny, więc chcę wam pokazać, co jest do wyboru. Jeżeli będziecie w Manili, możecie skorzystać oczywiście z tego hotelu. Chyba już mówiłem, to jest Sheraton Manila Bay. Nie jest to tani hotel, naprawdę, ale powiem wam, że dawno tak dobrze nie spałem. A jesteśmy ogólnie na 15 piętrze. To jest chyba prawie ostatnie piętro. How many floors are here? Chyba 20 tu jest pięter. No, cisza, spokój, pokój naprawdę rewelacyjny. Łóżka, nie pamiętam, kiedy spałem na tak wygodnym łóżku.
Tata, the answer is
No. No już ci pomogę, już ci pomogę. Dobra, idziemy na śniadanie. Chodźcie z nami. No, pokażę wam, co jest, słuchajcie, na śniadanie. Oczywiście wszystko do woli, bez limitu, ale cena oczywiście też jest bardzo fajna, bo cena chyba z tego, co kojarzę, to jest 1500 za osobę. Czy 1500 peso, widzicie, ile to jest na ekranie. A oczywiście wszystko do wyboru. Asian cuisine, wszystkie innego rodzaju jedzenia. Naprawdę wow. Morning. Huh. Jajka, omlet, paróweczki, kiełbaski. O kurde, ale się najem. Także pewnie dzisiaj obiadu już nie będzie. Bo jak zapłacimy. Aha, i Emilia oczywiście je za darmo, więc to też nie jest tak, że tylko i wyłącznie, że trzeba płacić za wszystko. How is it? Look nice, yeah? Yeah. No, what is that?
It's like a lychee.
A, liczy. Okej. Okej. No, także słuchajcie, ja się biorę za jedzenie, zaraz do was wracam. Maybe some ham, cheese and yeah.
Ham and cheese. That's all, sir.
Yeah.
Thank you, sir. We will just serve it to you, sir.
Okay, thank you.
Sir?
What is that? Yeah, okay. Tak? What is that? This is the shake? Or Ah, okay, I mean, I don't wanna.
Shake.
No, yeah, thank you. Yeah, no. Thank you so much. Słuchajcie, w tego typu śniadaniach właśnie plus jest taki, że można sobie <laughs> no, naprawdę wszystkiego popróbować. I są tutaj naprawdę ciekawe rzeczy, takie, które jeszcze nie widziałem nigdy chyba na Filipinach, przynajmniej na śniadania. Ja oczywiście już jestem po omlecie, już jestem po Po jakichś kiełbaskach. A tutaj jeszcze Krystyna napakowała przecież jeszcze. To co to są? Maliny?
Dried. Dried maliny or strawberry, cherry?
Cherry. A to jest so sweet. No i jeszcze jabłuszko.
What's this?
Jesteśmy wreszcie po imigracyjnym. Wszystkie oficjalne spotkania już zostały załatwione. Christine miała wczoraj, ja miałem dzisiaj, jeżeli chodzi o moją rezydencką wizę na Filipinach. I zacznę może od początku, bo to jest wszystko na bieżąco. Już wróciliśmy z imigracyjnego, trwało to niecałe 2 godziny. Wszystko. Co prawda 99% czasu to było oczekiwanie tylko i wyłącznie na tą wizytę, żeby zrobili wywiad z nami, ze mną i z moją żoną. O tym wywiadzie zaraz wam powiem, bo to na pewno wiele osób interesuje, jak taki wywiad wygląda. Ogólnie było tak, że firma, która nam załatwia tą wizę, ona załatwiła wszystkie dokumenty, ona tak też wysłała pracownika do imigracyjnego biura w Manili. Więc ta osoba już na nas czekała, mieliśmy umówione spotkanie, to wszystko było przez tą firmę załatwiane. Ta osoba nas spotkała, oczywiście powiedziała, że już dokumenty są złożone, że wszystko nam po kroku, krok po kroku nas przeprowadzi. No i oczywiście czekaliśmy na nasze spotkanie. Bardzo dużo obcokrajowców przyjechało na to spotkanie, bo z różnych narodowości oczywiście i wszyscy czekali na to samo. Więc doszło do spotkania, poszliśmy razem z Krystyną, z Emilią do biura. Było pytanie o to, jak się poznaliśmy, ale byliśmy razem na tym wywiadzie, razem przeprowadzaliśmy ten wywiad, znaczy razem z nami przeprowadzali, nie tak, że było to osobno. Więc wszystko zostało tak, dobra, żeby już nie mieszać. Zapytali nas, jak się poznaliśmy, czy Christine była w Polsce, wytłumaczyliśmy, że była już 2 razy. Ta osoba się mnie zapytała, ile lat tutaj mieszkam na Filipinach, gdzie mieszkaliśmy na początku, gdzie w tym roku podróżowaliśmy i tak dalej, i tak dalej. Później na koniec zapytała w ogóle, czy mam jakieś zdjęcia z Polski, żeby pokazać. My tak trochę w szoku, no ale mieliśmy tam na Instagramie, na telefonie jakieś tam zdjęcia, takie najlepsze. Zaczęliśmy to wszystko tłumaczyć, tłumaczyć, tłumaczyć. No więc dobra, nie ma problemu. Dokumenty tylko jakieś podpisałem i w zasadzie na tym się skończyło. Trwało to 5-10 minut, naprawdę nie jakieś skomplikowane pytania. Razem siedzieliśmy, na wszystko odpowiadaliśmy bez żadnego problemu. Później wyszliśmy z tego biura i osoba z firmy zaprowadziła nas na biometric, czyli zrobienie odcisków palca, bo to też trzeba do tego zrobić. I teraz teoretycznie czekamy około chyba niecałego miesiąca na rozpatrzenie tego wniosku i jeżeli to zostanie rozpatrzone, muszę wysłać paszport do Manili, albo to biuro musi ode mnie wysłać paszport do Manili i tam dostanę oficjalną pieczątkę, że mam już tą kartę rezydenta i dostanę tak samo kartę. To będzie trwało gdzieś około miesiąc, miesiąc z haczykiem. No i później to jest tylko i wyłącznie już przyjechanie do Manili albo właśnie wysłanie tego paszportu, żeby zrobili tą pieczątkę i wtedy cały proces już jest zakończony.
Mogę normalnie sobie latać na Filipiny. Po tym spotkaniu wsiedliśmy w Graba i dostaliśmy się z powrotem do Mall of Asia, no bo już rano się wymeldowaliśmy z hotelu, nie było sensu tam już po prostu wracać, bo wiedzieliśmy, że przed 12 to się tego wszystkiego się nie uda załatwić. Więc w tym momencie ja już jestem w Mall of Asia, siedzę sobie i piję kawusie na spokojnie, a dziewczyny, słuchajcie, w tym momencie są w jakimś tam kolejnym placu zabaw dla dzieciaków i tutaj możecie zobaczyć sobie zdjęcia. I co ciekawe, tam wejściówka też kosztuje 799 peso za osobę, ale okazuje się, że Emilia jest poniżej jakiegoś wzrostu i ona wchodzi za darmo, więc musieliśmy tylko i wyłącznie zapłacić za Christine. A ja opowiedziałem, że już dziewczyny, dajcie sobie czas dla siebie, ja potrzebuję się zrelaksować, potrzebuję odpocząć po tym wszystkim stresie związanym z Christine wizą i z naszą wizą i z moją wizą. Więc teraz kawusia, odpoczynek i pewnie za godzinkę one tutaj przyjdą. Ja słuchajcie, przepraszam was, że ten odcinek jest taki trochę pomieszany, że nie zawsze były nagrywane sceny, no bo naprawdę ten wyjazd sporo nerwów nas kosztował, ale sporo też takiego tempa nieprzewidzianego, bo okazało się, że różne spotkania są o trochę innych godzinach, których mieliśmy mieć, że też nasze dojazdy tak się nigdy idealnie nie zgrywały, no i też to jest, słuchajcie, pierwszy nasz wyjazd w tym roku, taki rodzinny, gdzie po prostu chcemy sobie trochę tak odpocząć. Dlatego też taki, można powiedzieć, wypasiony hotel, dlatego też wszędzie jeździmy taksówkami, żeby było fajnie, żeby było przyjemnie.
Dad and Mom.
No, we go straight to the plane this way.
Słuchajcie, to już będzie koniec w tym odcinku. Wracamy do Dumaguete wreszcie po naszej ogromnej przygodzie. Jesteśmy ogromnie zmęczeni. Pewnie pójdziemy spać prosto w samolocie. Ja czekam na wasze komentarze, dajcie mi znać, co o tym tripie myślicie, o tych wszystkich wizach, jak to wyszło. Czekam na wasze komentarze. Pozdrawiam was serdecznie, no i do zobaczenia za kilka dni w kolejnym odcinku. Pa!